Złom dobry wszystkim. 31 sierpnia, ostatni dzień wakacji. <laughs> Jestem rozładowany w Jeleniej Górze, miasto, w którym się urodziłem. I jest godzina 20, a ja wyszedłem z auta na takim parkingu, stanąłem dzikim dla ciężarówek. Pożegnać się z moim kubkiem do kawy, ponieważ dzisiaj będę pił w aucie moją ostatnią kawę. Postanowiłem zrezygnować z miękkich narkotyków, moi drodzy, z brązowego, czyli z kawy, i z białego, czyli z cukru. Na ile się da oczywiście, bo w żywności cukier jest pchany na siłę do żywności, którą się kupuje. Kubek ten nawet go już nie myję, tam jeszcze są fusy po kawie. Jest kosz, czyli okoliczności sprzyjają. Zaraz zrobimy w aucie ostatnią kawę i zakończymy z nałogiem. Robię to dla mojej żony, ponieważ ona... Żegnaj, przyjacielu. Tam jeszcze puszki są, ale to <laughs> nie tym razem nie będę sięgał po puszki, moi drodzy. Wypiję wieczorną kawę z kubka takiego, wiecie, no, porcelanowego, czy jak to nazwać. I tamten kubek też wyrzucę. Będę pił tylko wodę. No i napoi energetycznych też już nie będę pił, bo to sam cukier. Także idę do auta. Robimy kawusię ostatnią i pogadamy jeszcze chwilę. Wrzucę filmik i udam się na spoczynek, bo jutro kierat na nowo. Czwartek, piątek i pewnie kawałek soboty. Także pauzunia. Kawusia przygotowana, moi drodzy. <clears throat> Ostatnia w kubeczku. Ten cukier też zaraz wywalę oraz tą kawę, którą tu mam jeszcze do tego samego kosza, który widzieliście wcześniej. O, tu odpalamy gaz i gotujemy wodę. Zalewamy kawkę i od 1 września zaczynam życie bez kawy i bez cukru. Moi drodzy, będę Wam opowiadał, jak się czuję i tak dalej. Czy w ogóle żyję. Używam mojej latarki, czołówki. Dość silna jest, fajna. Mam nadzieję, że Wy wszyscy, którzy dostaliście ode mnie tą czołówkę, jesteście zadowoleni z lampki. Jest dość fajna, silne światło ma. Można sobie zmniejszyć to światło też, ale nie będę kombinował teraz. No i tak, <clears throat> cukier, cukier i kawę odstawię. Odstawę, cukier i kawę od 1 września. Mogę być trochę rozkojarzony przez pierwsze dni i nie będę mógł połapać myśli wszystkich do kupy, ale to przeżyję jakoś. Ten czajnik może też wywalę od razu do tego kosza, co? Tak, wywalę go.
Pauza. Pauzunia, moi drodzy. Dlaczego chcesz zawodowo zrezygnować z kawy? Zostaw sobie chociaż tą kawę. Rezygnuję z kawy, bo kawa szkodzi. Na nadnercza, na nerki, na serce i na żołądek na pewno też. No i dlatego wszędzie jest pewnie, dlatego wszędzie jest polecana, reklamowana, tak? Tak samo jak cukier jest wciskany wszędzie do żywności. Do takich produktów, których byście nie pomyśleli, że będzie cukier, jest cukier. Sprawdźcie sobie z tyłu na etykiecie zawsze. Dlaczego tam jest cukier? To też dla tego samego powodu chyba. Czemu wszędzie jest kawa. Także dobra, kawa niech się zaparza, a ja ten czajnik idę wyrzucić. Mimo że jest to złom, ale źle mi się kojarzył będzie. Czajnik, jeszcze sobie osłodzę tutaj i wywalam kawę, cukier i czajnik. Taki dzisiaj będzie dziwny odcinek. Pauza. Nie wiem, czy to widać dobrze. Już jest ciemność, ale kawę wysypujemy do kałuży. Adios. Biały proszek też wysypujemy do kałuży. Adios. No i pojemniki wyrzucamy do śmietnika oraz tego czajnika. Tutaj właśnie. Nie wiem, czy się mi uda jedną ręką. Tam jest ten kubek, który wrzuciłem wcześniej. Adios. Tam jest ta kawa. <laughs> Robię to dla mojej żonki na zachętę, aby pokazać jej, że można żyć bez kawy. Żeby ją zachęcić do tego, aby zrezygnowała też z tego. Także moja Jagusiu, twoje zdrowie, ostatnia moja kawa na tym świecie. <laughs> Co widzowie powiecie? Widzimy się w komentarzach, co? No to wasze zdrowie też. I słynne siorbnięcie zawodowego. Ach, do następnego. Do następnego.